Cześć. Seria Wasze pytania. Pytanie mamy dotyczące sklejenia warg sromowych u córki. Niewielkie sklejenie. Obejrzała mój filmik. Linkuję go tutaj w komentarzu i dziękuję. No i pytanie, czy jak bardzo się nad tym pochylać, jak bardzo się w to angażować. Dziecko jest kompletnie bezobjawowe, czy przy każdej zmianie pampersa tą wilgotną chusteczką tam bardzo dokładnie czyścić. Otóż chusteczki nawilżane, te takie chemiczne, czy udające naturalne, czy będące troszkę naturalnymi, są raczej znaną przyczyną tworzenia się szybciej i większego sklejenia niż nie. Lepiej naturalniej, wacik i woda. No i kupkę trzeba wyczyścić, natomiast nie ma potrzeby jakiegoś dokładnego szorowania okolicy warg sromowych po to, żeby nie było tego sklejenia. Można zastosować tak profilaktycznie maść natłuszczającą.